All'onorevole Siwiec per 2 minuti.
Dziękuję bardzo. Chciałem wypowiedzieć się polemicznie, jeśli chodzi o Pana opinię w sprawie tej umowy gazowej, gdyż ta umowa to nie jest taka umowa, że jeden kraj udostępnia instalację wojskową i bierze za to pieniądze, a drugi kraj sprzedaje gaz i też bierze pieniądze. Otóż powstał rodzaj połączenia barterowego, w którym Ukraina będzie dysponowała przez 20 lat tańszym gazem, a ten tańszy gaz w wartości około 4 miliardów dolarów to nie są pieniądze, tylko to jest pewnego rodzaju zniżka, z której będzie korzystało społeczeństwo i nigdy, nigdy tym ludziom nie zabierze tego tańszego gazu. Czyli mamy do czynienia po prostu z chorym porozumieniem, które nie ma nic wspólnego z tworzeniem reform rynkowych w tamtym kraju. I druga rzecz, o której chcę powiedzieć jasno, rola opozycji w tej sytuacji. Ja oglądałem wczoraj relację z parlamentu ukraińskiego. Jestem zdruzgotany poziomem, jaki zaprezentowała opozycja ukraińska. Zamiast rozmawiać ze społeczeństwem i przekonywać do swoich argumentów, zaprezentowano happening, który z demokracją niewiele miał wspólnego. W związku z tym moje pytanie, czy ten bagaż optymizmu, ja też miałem okazję rozmawiać z prezydentem Janukowiczem, z całym establishmentem nowej władzy, czy my za łatwo nie przyjmujemy optymistycznego scenariusza, dlatego że rząd realizuje politykę suwerenną, zgodnie z prawem, ma nawet większość w parlamencie, co wczoraj udowodnili, tylko czy to wszystko nie tworzy faktów dokonanych, w których rozmowa o integracji właściwie staje się coraz bardziej problematyczna.